Cześć Dziubaski, dzisiaj witamy Was oczywiście Magdalenka i Korinka e, na naszym odcinku o mak.
Make-upach walentynkowych.
Dokładnie. W takim wydaniu, w takim, w takim wydaniu Wam się dzisiaj prezentujemy i zapraszamy na oglądanie odcinka.
Make-up. Dzisiaj pokażę Wam super zestaw z Too Faced'a. Chyba będzie moim ulubionym. A Twoim?
Walentynkowym na bank.
Okej. Zapraszam.
Oglądajcie. Korinko, y, malujemy się jeden make-up glow w moim wydaniu, w Twoim wydaniu make-up matte.
Mat. Mat, y, oczywiście kto co woli, więc dwie wersje make-upu na walentynki. Zaczynamy od podkładu. Y, ja używam dzisiaj mat, y, pełen mat, czyli Flawless y, od Charlotte Tilbury.
Mhm. A ja z kolei, z kolei Flawless od Charlotte, tylko że rozświetlone.
Hollywood Airbrush. Dobra, działamy. O, Ty się świecisz, ja już jestem na macie pełnym.
Ja na glow.
<laughs> Każdy ma swój jakiś ulubiony make-up walentynkowy. Ty masz jakiś konkretny, czy...
Nie mam konkretnego, ale rzeczywiście na walentynki lubię postawić na czerwone usta.
Yeah, to tak samo jak ja, czyli, czyli, czyli jednak ta czerwień ma coś w sobie takiego przyciągającego. Czerwień tego serducha i czerwień ust. No dobra.
A jaki korektor używasz dzisiaj?
E, ja dziś korektor, korektor, korektor. Chyba jeden z takich moich ulubionych, to już też wcześniej już mówiliśmy w, w poprzednich naszych odcinkach, Tarte i on to jest dwadzieścia dziewięć N.
Mocny jest ten korektor, pamiętajcie.
Mocny. Jeśli chcecie, żeby ten make-up był matowy i żeby całą, cały wieczór, całą randkę wytrzymał, to pamiętajcie też, żeby nie przesadzać z nadmiernym nakładaniem tych wszystkich produktów, żeby później się nam nie dziury nie narobił, więc im mniej, tym lepiej.
U mnie dzisiaj wjeżdża Marc Jacobs, jest to korektor taki właśnie... Ach!
A w ogóle go nie znam.
Ja go bardzo lubię. On jest dość mocnym korektorem, ale ja chcę tylko i wyłącznie sobie zrobić tutaj pod oczami i w takich niedoskonałościach, jak mam dzisiaj. O.
Ale to jest um, matowy, on jest jakiś nawilżający.
On jest taki, on jest mocno nawilżający, rzeczywiście.
Mocno nawilżający, ale czy to matowy czy glow?
Bardziej mat, ale ja nie chcę y, nakładać go na całej praktycznie twarzy, tylko tutaj, wiesz, wklepać delikatnie pod oczami i właśnie na, delikatnie na brodę i na czółko.
Kumam. Dobra. Ale w oko sobie wsadziłam pędzel. Jeśli myślicie, że make-upistki sobie nie wkładają pędzla do oka, to nie, jesteście w błędzie. Wkładają sobie czasami. Ała, ała.
No dzisiaj powiem Ci, że no, moja buzia nie jest y, dobrą buzią do glowu <laughs> z tym, co mam na brodzie, ale poradził.
Można sobie z tym poradzić zdecydowanie.
Na szczęście sobie poradziłam.
Tak jest. Ja dzisiaj wjadę w totalną klasykę, jeśli chodzi o make-up walentynkowy. Czarna kreska, fajne rzęsy, e, zalotne i czerwone usta. A Ty?
Ja też idę w czerwone usta, ale z kolei kreski chyba dzisiaj nie zrobię. Bardziej postawię na rzęsy i na rozświetlone oko.
Moim ulubionym linerem, który naprawdę długo, długo zostaje na oczach, to jest wszystkim chyba już znany liner z Inglota numer siedemdziesiąt siedem. Nakładam go pędzelkiem takim właśnie bardzo cieniutkim, bardzo cieniutkim, tak żeby ta precyzyjna była ta kreseczka. Także zabieram się do dzieła. Właśnie zaczynam dzisiaj od kreski. Do tego linera używam, żeby był wodoodporny i żeby był długotrwały, używam Duraline, też jest wszystkim na pewno znany z make-upistek. Jeśli, a ktoś, kto nas pierwszy raz ogląda, to to jest naprawdę bardzo pomocna rzecz, bo ze wszystkich cieni robi na przykład wodoodporne kreski można zrobić.
Ja sobie delikatnie, e, o, się sypie ładnie, e, takim e, pudrem omiotę buzię, tylko tutaj tej w strefie T, bo nie chcę za dużo e, tego swojego glow, który już nałożyłam w postaci e, mega fajnego podkładu, żeby go przygasić. O. Tidi. Puder to jest Givenchy Prisme Libre z lekkimi takimi drobineczkami do twarzy.
Ja sobie zrobiłam już kropeczki, taki jest mały mój patent na to, żeby sobie poradzić łatwiej z namalowaniem kreski, czyli malowanie kropek i później łączenie tych kropek w tym miejscu, gdzie chcesz przy otwartym oku i gdzie chcesz mieć koniec kreski i później łączenie tych kropek i zaraz wyjdzie fajna kreska. Ja oczywiście już mam wprawę, więc bez tych kropek robię, ale żeby Wam pokazać, pokażę Wam, jak to wygląda z łączeniem kropek. Czyli mamy dwie kropeczki, lecimy do tej drugiej końcóweczki, kropeczki i od środkowej krope-, kropeczki do zewnętrznego kącika. I mamy, zaraz wypełniamy ten środek, przeciągamy kreskę. Jeśli ktoś chce, może skończyć ją tutaj właśnie na środku oka, ale ja chcę mieć kreseczkę od środka oka.
Ja dzisiaj użyję na swoich powiekach od Claire Blanc pigmenty. Jeden to jest Golden Nude, a drugi to jest Classic Nude. Ten Classic Nude już troszeczkę mi się tak kończy, więc no, postaram się go jeszcze tutaj użyć.
I nakładam na całej powiece pędzelkiem od Jesap dwieście trzydzieści cztery, taki zwykły, standardowy pędzelek do powieki. Tak na dobrą sprawę w moim makijażu to będzie moja baza em, i podstawa tego makijażu, bo tutaj nic więcej dzisiaj ja nie mam zamiaru dokładać. Jak, Korinko, przeżyłaś najfajniej walentynki?
Ja nigdy nie obchodziłam walentynek. Jeśli mam być szczera.
Ja też.
Zawsze najfajniej obchodziłam wtedy, kiedy robiłam make-up specjalnie dla właśnie na Instagrama albo na Facebooka i robiłam jakieś dziwadła totalne, jakieś serduszka sobie przyklejałam, malowałam sobie jakieś kolorowe, dziwne rzeczy. E, tutaj pewnie gdzieś wstawię Wam zaraz fotki albo możecie zobaczyć u mnie na Instagramie. E, tak, to są moje chyba najlepiej spędzone <laughs> walentynki.
Spędzone walentynki. <laughs> W moim wypadku jest tak samo. Eee, coś już w zeszłym roku, no.
Przepraszam, kłamię! Najlepsze walentynki to z moimi bambolinkami, czyli z Pamelką i z Julką. Zawsze spędzałyśmy je razem i zawsze mówiliśmy, yeah, znowu jesteśmy w związku <laughs> razem, więc to jest, to jest, to są właśnie, to są moje walentynki.
A w tym roku masz jakieś plany?
W tym roku yy, również nie mam planów.
<laughs>
Mam chłopaka, yy, który yy, nie wspomina najlepiej swoich walentynek, więc stwierdziliśmy, że nasze walentynki będą może piętnastego <laughs> lutego.
Możecie... Ale może cię zaskoczy.
Możemy, nie, wątpię.
Nie. <laughs>
<laughs> Wątpię. Wątpię, że akurat tego dnia będzie chciał mnie zaskoczyć. Ale pomaluję się dla niego ładnie.
Za, za, zaskoczy cię. Idę do roboty. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
No u mnie y, walentynki...
No.
Jak mam być szczera, no to też nie były jakieś mega wybitne. Zazwyczaj to była albo jakaś kolacja, kino i do domu. <laughs>
Nie będziemy tutaj w ogóle opowiadać o jakichś dziwnych historiach walentynkowych.
Nie, nie zaskoczymy wam, was niczym nowym, nie wiem, no nie... Mój facet nie zabrał mnie spontanicznie swoim jumbo jetem e, do Paryża. <laughs>
A to dziwne, przecież masz budżet.
No, nie pomyślał jeszcze o tym.
No nie. Aha, jeszcze nie pomyślał o tym. Może czternastego luty już niedługo.
Pawciu, skup się. Pomaluję sobie dół, wyciągnę sobie końcóweczkę em, takim brązowym, delikatnym em, cieniem, żeby ten makijaż był taki świeży, delikatny. Nie chcę tego mocno bardzo zaznaczać, ale delikatnie właśnie wyciągnąć końcówkę oka. Z palety Affect użyję dzisiaj takiego cienia leciutko brązowego, który się nazywa Sun, Sun Butter. I malujemy dół.
Jakby ktoś się Ciebie zapytał, jaki make-up e, powinno się nosić na mm, taki, taką kolację walentynkową, to co byś im podpowiedziała?
Na kolację walentynkową?
No.
No, podpowiedziałabym na przykład czerwone usta. <laughs>
Ale jakby ktoś ci powiedział, no dobra, ale będę się całować z moim chłopakiem, to?
No to niech kupi dobrą pomadkę, taką, która się nie będzie odbijała.
Albo zastosować patent na to, żeby pomadka była wodoodporna.
Masz takie patenty?
Zastanawiam się teraz, czy wodoodporna, są takie pomadki, ale czy można zrobić tak, żeby była wodoodporna?
Mało takich.
Ciekawa jestem, może takim właśnie fikserem? Nigdy tego nie robiłam.
Myślę, że może bardziej też przypudrować jakimś e, takim pudrem matowym, żeby to się właśnie utrzymało.
Pudrem. Pudrem matowym to na pewno, bo mm, żeby pomadka się dobrze utrzymywała właśnie, no to najlepiej, żeby robić jednak peelingi, e, później dobrze je nawilżyć. O, a właśnie, teraz w związku z tym, że zaraz będę nakładać czerwień, to nawilżę, nawilżę sobie usta y, ziają, ona już mi się kończy.
Mat.
Ziaja, y, lanomaść, czysta lanomaść, bardzo dobrze nawilżająca. I poczekajmy, żeby tak się przynajmniej te pięć minut y, wchłonęło w usta.
U mnie kąciki wyciągnięte yy, i przechodzę do malowania rzęs. Wiesz?
Super, a ja jeszcze nie zrobiłam, nie, bo zaczęłam się tutaj wymądrzać i
A ty jeszcze tych kropek nie połączyłaś.
jakieś kropki w życiu swoje połączyłam, ale <laughs> nie.
Dobra, maluję. U mnie dzisiaj e, tusz dwa tysiące kalorii od Max Factor, żeby były takie dwa tysiące kalorii, takie na maksa. Lubicie dziewczyny jeść dwa tysiące kalorii na kolacji walentynkowej?
Na kolacji walentynkowej nie je się nic, bo można właśnie y, zjeść pomadkę, bo można zjeść podkład wokół ust. Ja też sobie teraz tuszuję rzęsy. Jest to y, mini wersja Eyes to Kill Armaniego. Bardzo ładnie wyczesuje i nie osypuje się. Ma super fajną y, szczoteczkę.
Masz w planach coś takiego wow z rzęsami?
Nie, ja właśnie chcę sobie tylko do, doczepić tutaj na końcach, żeby wydłu-, wy-, wyciągnąć trochę oko.
Czyli delikatnie.
Tak. Cień Marii. Na dół oka.
Nakładasz bronzer?
Ja nakładam bronzer y, Natural cztery N z Diora. Bardzo go lubię.
Ja nakładam bronzer z Hourglassa, to jest taka paletka, e, trójeczka, e, złoty, same kolory, odcienie od ciemnego brązu do takiego złoteczka.
Jest glow na policzkach. W moim przypadku idą teraz rzęsy.
Dobra, to w moim przypadku też sobie przykleję rzęsy.
Przykleimy rzęsy.
Żeby te rzęsy nie rosły od razu tutaj od tego momentu, to przykleję sobie kilka takich łączących, delikatnych jeden do jeden rzęs jedenastek. Alright, u mnie jest już czas na moją nową paletę matowych, chociaż jeden tutaj jest niematowy, e, róży i bardzo e, proszę, wybierz mi, który dzisiaj do tej mojej czerwonej pomadki będzie pasował.
Mm.
Pozwalam Ci.
Ten jest bardzo ładny.
Dziękuję, też go chciałam wybrać. O, ten! Który to? E, Château Rose.
A ja Ci zawinęłam, e, słuchaj, ten e, Bobbiego Browna e, żel do brwi i wyczesuję.
Ten.
Do góry, do góry, do góry ciągniemy.
Daj mi pędzelek do różu.
Uno momento.
Give me
O, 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 poszło. Poszło do góry. Pędzelek chcesz, tak?
do różu. Na środeczek policzusia, jak to mówi nasza koleżanka Natalka, policzusie.
Do...
Co ty chcesz zrobić teraz? Na linię wodną, tak?
Tak, na linię wodną, żeby otworzyć oko, dokładnie.
Żeby otworzyć oko. Kapiszon.
Pamiętam, że to jest y, kredka od Bell, niestety tak, ale tu wszystko już jest wytarte, więc ona już jest naprawdę w pół do śmierci, ta kredka, ale bardzo ją lubię, bardzo ładnie, dużo się...
Bell? Jak na wszystkich kredkach się wszystko... Pół do co?
Pół do śmierci.
Okej. <laughs>
<laughs> I y, już prawie jest na wykończeniu, ale bardzo ją lubię, jest długotrwała i super ma taki naturalny, delikatny, nuziakowy kolor.
Ładne te rzęsy wyglądają ładnie.
Ładnie?
Bardzo.
Bo to twoje.
To moje. Ale gdzie ja je kupiłam? A, wiem, w T K Maxie.
W T K Maxie, bo ja chciałam je kupić.
W T K Maxie za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli oszukane trzydzieści złotych. Ale mamy tu raz, dwa, trzy, cztery opcje yy, rzęs. Pokaż się. Rzęsy wielokrotnego użytku. I bardzo ładnie wyglądają na oku. Myślałam, że będą bardziej takie przytłaczające oko, ale jednak nie.
Dostałyśmy taki zestaw, taki pakiecik, kredeczka i pomadka do ust od Too Faced.
Tak jest. I pomadka. Z Too Faced. Mhm.
Wiemy, że to nie jest nowość, ale na TikToku y, proponują jako taki zestaw walentynkowy.
Proponują jako fajny patent na właśnie walentynki. No, no dobrze.
Testujemy.
Ja zaczynam od kredki. Bardzo zaczynam, zawsze, zawsze zaczynam od kredki. Obrysowuję ją usta i nakładam również na całe usta. O.
Mm, pięknie wygląda takie serduszko. To jest w ogóle też bardzo ładny prezencik.
A, okej, dobra. Mamy długopisik.
Długopisik? O, cudownie.
Mamy długopisik. Sprawdzam sobie, jaka to jest. O, jest miękka bardzo kredka. Miękka kredka. Taka czerwień. Pokaż mi tutaj na ręce, jaka jest, jaki jest kolor. Czy taki sam kolor jak...
Mhm, taki są.
Okej, taki sam.
O, nawet bardzo, bardzo ładnie się tak teraz tak nakładało tą pomadkę.
Sa- tak, bardzo...
Zobaczcie, jaka ona jest ład-, bardzo ładna.
Zobaczymy.
Nawet taki prezent, jeżeli na walentynki któryś z panów by miał ochotę sprezentować swojej ukochanej, to taka pomadeczka,
Na walentynki. To to jest fajny. To to jest fajny, fajny prezent, to prawda.
zestawik, super, serduszko, I love it.
Zobaczymy jak z trwałością.
Ja poczekam na tą kredkę, aż pomalujesz i też jej użyję. I na to nałożę błysk.
Kredka jest bardzo miękka.
Kolor chyba, tak mi się wydaje, jest taki standardowy czerwony. Nie, nie jest to jakimś takim kolorem.
No jest taki trochę, bym powiedziała, pomidorowy.
Mhm.
O. Dzięki temu pomadka się będzie bardziej, lepiej trzymała i będzie bardziej trwała. No dobrze, ja sobie tutaj
Dobra. Sobie muszę trochę wyciągnąć.
wezmę na pędzelek pomadkę i uuu, no to jest już czadzik.
Mhm. Czad? To jadę i ja. Właśnie sobie przeczyści-, przeczyściłam troszeczkę tą kredkę.
Powiem Ci szczerze, że ładny jest ten kolor, bardzo ładny. Taki bardzo ciemny, czerwony i przy nim bardzo ładnie y, zęby wyglądają.
Dobrze ci w nim. Zęby białe.
Tak.
Mm. Obrysowałam sobie też usta podobnie jak Corinne tą kredką i leciutko wyszłam poza granice swoje, żeby też powiększyć zwłaszcza górną e, wargę, bo mam bardzo są niesymetryczne, tam ta warga jest o wiele, wiele mniejsza. A tą dolną nie powiększam już, zostawiam, maluję po swoim naturalnym konturze.
Powiem Ci, że zaskoczyło mnie, zaskoczyła mnie ta czerwień. Myślałam, że ona będzie bardziej taka właśnie y, ciepła i nie wiem, myślałam, że nie będzie wyglądała tak ładnie, jak wygląda.
No i jest taka... Mm, nie robi się glut. Ciekawa jestem, jak sobie pocałuję ustka, yy, rękę. Ale trochę zostawię. Ale zrobię taki patent, ponieważ mi trochę się odbiła pomadka. Nie znam tego patentu, nigdy go nie stosowałam sama na sobie, ale słyszałam, że taki patent jest właśnie, e, jeśli chodzi o pomadki, żeby się nie odbijały na przykład na kieliszkach e, do wina, żeby po prostu nie wyglądało to e, brzydko na kieliszku. Podobno robi się to tak, że nakłada się e, chusteczkę i przypudrowuje się usta.
Chusteczkę.
Okej. Jest ten pędzelek, pędzelek mówię, lusterko. No i zobaczymy, czy to działa. Ty, no działa, patrz.
Hmm?
Odbijanie i przypudrowywanie działa na, na to, żeby po prostu ta pomadka się nie odbijała na przykład właśnie na takich kieliszkach.
Czy to już wszystko, czy jeszcze czegoś potrzebujesz?
Powiem Ci szczerze, że myślałam, że użyję dzisiaj mojej ulubionej czerwieni, ale e, zostanę przy niej, bo ona mi się bardzo podoba. I ten, ten zestaw e, sama chętnie dostałabym na walentynki na przykład, na taki prezent.
Super.
Piotr, pamiętaj. Kredka.
U mnie, u mnie glow, jak ma być glow, to będzie glow. Nakładam e, błyszczyk od Fenty Beauty, to jest Gloss Bomb Ruby Milk.
Nakładaj. Oh yeah, Gloss Bomb Ruby Milk.
Więc żeby było...
Teraz będzie totalny glow. Oh yes.
Mm, bardzo ładnie wygląda na to z tą pomadką, nie?
Tak. Teraz musisz tylko uważać na, yy, na włosy, żeby ci nie latały po... <laughs> Gdzieś to, żeby nie latały ci po twarzy.
Żeby nie było wiatru, musicie uważać, żeby nie było wiatru, żeby włosy się nie przykleiły do ust, bo niestety, ale y, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że te włosy odbiją się na policzkach.
Tak jest. Okej, to na tyle. Dzisiaj mój matowy make-up taki, Madzi Glow taka wersja. Mam nadzieję, że przypasowały Wam te, te make-upy i nasze tipy. Ten zestaw uważam za super zestaw na walentynki, także polecajka od nas. Na ręku, na, na ustach. E, oczywiście możecie też w komentarzach pisać, jak Wy przeżyłyście swoje najlepsze walentynki e, i co e, możecie nam zdradzić na przykład z patentów na właśnie takie walentynkowe make-upy.
Piszcie do nas, subskrybujcie nas, lajkujcie, łapka w górę.
Subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się i do zobaczenia.
I wi- widzimy się następnym razem. Pa!